Dziś zagłębimy się w temat, który wciąż pozostaje tajemnicą dla wielu osób. Pierwsza fala wzniesienia i kluczowa rola sto czterdzieści cztery tysiące przebudzonych istot. Czy kiedykolwiek czułeś, nawet nie do końca rozumiejąc dlaczego, że nie pasujesz całkowicie do tego świata? Jakby istniało w tobie coś, misja, wezwanie, ale bez żadnej jasnej wskazówki, co z tym zrobić? Jeśli to uczucie jest częścią twojej drogi, być może należysz do tych, którzy przyjęli świętą misję jeszcze przed narodzinami. Od czasów starożytnych pisma, proroctwa i przekazy channelingowe wspominają o szczególnej grupie dusz, które przybyły na ziemię, aby pomóc w głębokim procesie transformacji. Tych sto czterdzieści cztery tysiące nie zostało wybranych z powodu przywileju, lecz dlatego, że dobrowolnie zgłosili się, by służyć w tym czasie energetycznej przemiany planety. Jeśli to uczucie jest częścią twojej drogi, być może należysz do tych, którzy przyjęli świętą misję jeszcze przed narodzinami. Od czasów starożytnych pisma, proroctwa i przekazy channelingowe wspominają o szczególnej grupie dusz, które przybyły na ziemię, aby pomóc w głębokim procesie transformacji. Tych sto czterdzieści cztery tysiące nie zostało wybranych z powodu przywileju, lecz dlatego, że dobrowolnie zgłosili się, by służyć w tym czasie energetycznej przemiany planety. Wraz z podnoszeniem się częstotliwości Ziemi, ta pierwsza fala zostaje aktywowana. Jednak nie wszyscy są w stanie za nią nadążyć. Wzniesienie to nie jest czymś fantastycznym ani magicznym, jak wielu myśli, nie chodzi o zniknięcie z planu fizycznego, lecz o potężną wewnętrzną przemianę. To podróż rozszerzenia świadomości, podczas której znana dotąd rzeczywistość zaczyna tracić sens, a nowe zrozumienie zaczyna się rodzić. Jeśli zauważasz intensywne zmiany w swoim ciele, umyśle i energii, jeśli twoje spojrzenie na życie gwałtownie się zmienia, może to oznaczać, że już wszedłeś w tę pierwszą falę. Ale jak odróżnić zwykłe duchowe przebudzenie od głębokiego wezwania do wzniesienia? I co sprawia, że tych stu czterdziestu czterech tysięcy jest tak wyjątkowych, że są gotowi na ten nowy etap? To tylko niektóre z pytań, na które odpowiemy w trakcie tego filmu. Zgłębimy znaki, symptomy i wyzwania, z jakimi mierzą się ci, którzy przybyli z tym wyższym celem. Jeśli ta wiadomość porusza coś w twoim wnętrzu, zostań ze mną do końca, być może odkryjesz, że zawsze wiedziałeś, iż masz do wypełnienia coś większego. Czy zauważyłaś, że niektóre kobiety wzbudzają zarówno podziw, jak i niepokój, nawet nie wypowiadając ani słowa? Czy miałaś kiedyś wrażenie, że sama twoja obecność potrafi wywołać dyskomfort u niektórych osób, mimo że nic nie zrobiłaś? Dzieje się tak, ponieważ gdy kobieta nosząca w sobie wyjątkową energię zaczyna świecić, nie każdy jest gotowy, by zmierzyć się z tym intensywnym światłem. Czy czujesz, że twoja wrażliwość stała się bardziej intensywna?
Że dźwięki, zapachy, smaki, a nawet emocje innych ludzi zaczynają przenikać twoje pole z siłą, której wcześniej nie doświadczałeś. Dzieje się tak, ponieważ twoja dusza opuszcza gęstsze warstwy materii i zaczyna funkcjonować na wyższych częstotliwościach. Twoje ciało, które wcześniej służyło jedynie jako fizyczny pojazd, teraz staje się świątynią rozszerzonej świadomości. A jak każda święta świątynia, potrzebuje oczyszczenia. Podczas tego procesu często pojawiają się objawy fizyczne. Niewyjaśnione bóle głowy, zmęczenie mimo odpoczynku, wahania nastroju, nagłe uczucia gorąca lub zimna, palpitacje serca, a nawet bezsenność. Nie, nie wariujesz. Twoje ciało po prostu próbuje nadążyć za rytmem twojej duszy. Każda twoja komórka jest przeprogramowywana, każdy atom zostaje na nowo wyrównany, abyś mógł unieść światło, które spływa teraz na planetę. Dusza sto czterdzieści cztery tysiące budzi się z głębokiego snu, a wraz z tym przebudzeniem pojawia się świadomość, że to, co kiedyś było do zniesienia, teraz staje się nie do wytrzymania. Powierzchowne relacje, ciężkie energetycznie miejsca, puste rozmowy, wszystko to zaczyna drażnić i nie może już być ignorowane. To tak, jakby wewnętrzny kompas zaczął wskazywać niewidzialną północ, wzywając cię do powrotu do domu, nie fizycznego domu, lecz stanu istnienia. Pierwsza fala wzniesienia jest naznaczona tym wewnętrznym wezwaniem. Wezwaniem, które nie pochodzi z zewnątrz, lecz z wnętrza. I jest ono tak intensywne, że nawet jeśli próbujesz je zignorować, ono wciąż rozbrzmiewa w twoim umyśle, w sercu, w snach. Zaczynasz zadawać sobie pytania. Jaki jest mój prawdziwy cel tutaj? Dlaczego nigdy nie potrafiłem się dopasować? Co ja robię na tej planecie pośród całego tego chaosu? I choć odpowiedzi nie przychodzą od razu, sam fakt, że zaczynasz pytać, jest znakiem, że się budzisz. Ten proces może być bolesny. Możesz czuć się samotny, niezrozumiany, a nawet odrzucony przez tych, którzy jeszcze nie potrafią spojrzeć poza powierzchnię. Ale pamiętaj, każda motyl musi przejść przez ciemność kokonu, zanim rozwinie skrzydła. I ty jesteś dokładnie w tym punkcie przejścia, pomiędzy starym ja, które umiera, a nowym świetlistym bytem, który się rodzi. Dlatego oddaj szacunek temu procesowi. Szanuj swoje cykle. Pozwól sobie czuć, odpoczywać, płakać, milczeć. Bo wszystko, czego teraz doświadczasz, jest częścią większego planu. Planu, który został zapisany jeszcze zanim się urodziłeś. Planu, który obejmuje uzdrowienie, uwolnienie i transformację, nie tylko twoją, ale całej ludzkości.
Jesteś częścią duchowej sieci, która rozciąga się na całą planetę. A gdy się budzisz, aktywujesz również innych wokół siebie. Twoje światło staje się latarnią. Twoja wibracja zaczyna przebijać się przez ciemność. I krok po kroku, nawet tego nie zauważając, wypełniasz swoją misję tutaj. Zakotwiczasz światło pośród ciemności i przypominasz innym, kim naprawdę są, wiecznymi, potężnymi i boskimi duszami. W miarę jak przebudzenie się pogłębia, potrzeba duchowej ochrony staje się kluczowa. Im bardziej istota światła się budzi, tym bardziej staje się widoczna dla sił, które pragną utrzymać ją w uśpieniu. Ataki nie ograniczają się tylko do pola energetycznego, przybierają formę emocjonalnych rozproszeń, sytuacji odciągających uwagę, ludzi pojawiających się z iluzorycznymi obietnicami. Matrix, w swojej obsesji na punkcie kontroli, zaczyna się burzyć, gdy dostrzega, że niektórzy zaczęli zrywać niewidzialne kajdany. Ona boi się utracić właśnie tych, którzy wcielili się, by rozpuścić jej fundamenty. Dlatego sto czterdzieści cztery tysiące musi być niezłomnych. Niezłomnych w swoim świetle, w swojej intencji, w swojej więzi. Nie mogą sobie już pozwolić na obniżanie wibracji z błahych powodów. Wojna, którą toczą, nie polega na kulach czy bombach, rozgrywa się w tym, co niewidzialne, w subtelnych warstwach rzeczywistości. A mimo to, jest to jedna z najbardziej intensywnych bitew, jakie kiedykolwiek toczyli w całym swoim istnieniu. Ale w tym samym czasie, gdy wyzwania się nasilają, coś świętego zaczyna się objawiać. Ci, którzy przechodzą przez oczyszczenia i pozostają na nogach, otrzymują dar, którego nie da się kupić – pamięć. Zaczynają sobie przypominać, kim naprawdę są. Zasłona, która zakrywała ich świadomość, zaczyna się rozpuszczać. A wtedy strach, który wcześniej ich ograniczał, staje się bez znaczenia. Cel, który wcześniej był zamglony, staje się oczywisty. Nie ma już wątpliwości, oni wiedzą, po co tu są. Wiedzą, że są nosicielami nowej świadomości. Wiedzą, że ich obecność na tym świecie nie jest przypadkowa, lecz częścią boskiego planu, który został zapieczętowany w niebiosach na długo przed ich pierwszymi wcieleniami. I wiedzą, z cichą pewnością, że pierwsza fala już się rozpoczęła i nic nie może jej powstrzymać. W miarę jak postępują w swojej podróży wzniesienia, zaczynają dostrzegać subtelną, ale głęboką zmianę. Świat, w oczach tych, którzy nadal śpią, wydaje się taki sam. Ale dla przebudzonych wszystko jest inne. Czas nie zachowuje się już tak jak dawniej. Synchronizacje się nasilają. Myśli manifestują się szybciej.
Połączenia między przebudzonymi duszami wzmacniają się w niemal magiczny sposób. Jakby nowy kod został aktywowany. Niewidzialny, ale pulsujący system, zastępujący fundamenty starej rzeczywistości. To właśnie w tym momencie sto czterdzieści cztery tysiące zaczyna zajmować swoje miejsca. Każdy z nich ma unikalną rolę. Niektórzy są przewodnikami, inni uzdrowicielami, strażnikami energii Ziemi, posłańcami z góry. Nie ma porównań ani hierarchii. Każde powołanie jest święte, każda misja niezbędna. A gdy wybrany mówi tak, coś w jego wnętrzu się wyrównuje. Drzwi się otwierają. Blokady znikają. To, co wcześniej wydawało się chaotyczne, zaczyna nabierać sensu. Zaczynają rozumieć, że nigdy nie byli sami. Że każda przeszkoda była w rzeczywistości treningiem. Każdy upadek nauką. Zostali przygotowani na ten czas i teraz ten czas nadszedł. Ale ten nowy etap wymaga również czujności. Kontakt z wyższymi wymiarami staje się intensywniejszy. A wraz z tym rośnie też potrzeba rozeznania. Nie każde światło jest prawdziwe. Nie każdy subtelny głos pochodzi ze źródła. Nadal istnieją siły, które próbują utrzymać kontrolę. Siły, które rzucają emocjonalne pułapki, błyszczące rozproszenia, fałszywe obietnice. Wszystko po to, by odciągnąć wybranych od ich celu. Dlatego utrzymywanie połączenia ze źródłem nie jest już wyborem. To konieczność. Medytacja, modlitwa, oczyszczanie umysłu i ciała, to wszystko staje się częścią codzienności tych, którzy przekroczyli już bramy przebudzenia. I wtedy zaczyna dziać się coś wielkiego. sto czterdzieści cztery tysiące zaczyna się rozpoznawać. Spotykają się, nawet jeśli nigdy wcześniej nie widzieli się w tym życiu. Jest spojrzenie, energia, wspólna cisza, która mówi wszystko. Oni pamiętają. Inne epoki, inne światy, dawne przymierza zawarte w wyższych wymiarach. Zawsze byli zjednoczoną siłą i teraz znów się jednoczą, by wypełnić to, co zostało obiecane. Cel tej misji wykracza poza osobiste przebudzenie. sto czterdzieści cztery tysiące przybyło, aby zapalić pochodnie planetarnej transformacji. Ich światło nie służy tylko temu, by oświetlić własną drogę, ono służy temu, by prowadzić miliony. Są architektami nowej ziemi. Swoimi darami, miłością i świadomością rozpuszczają resztki starej energii i otwierają przestrzeń dla nowego.
Ten nowy świat nie będzie kształtowany przez strach, kontrolę ani niedostatek. Będzie oparty na boskich prawach. To będzie przestrzeń, w której bezwarunkowa miłość, prawda i duchowa obfitość staną się fundamentem wszystkiego. To nie tylko zmiana epoki, to zbiorowe podniesienie świadomości. Rewolucja, która zaczyna się wewnątrz i rozszerza na zewnątrz. Ludzkość została wezwana. Wszyscy. Ale sto czterdzieści cztery tysiące było pierwszymi, którzy usłyszeli, i pierwszymi, którzy odpowiedzieli. To oni są pionierami. Latarnie światła, które otworzą drogę, aby wielu innych mogło podążać tą samą ścieżką. Ale ta misja wymaga oddania. Wymaga wiary, odwagi i wytrwałości. Bo to, co nadchodzi, to pogłębienie połączenia ze źródłem. Wybrani stają się żywymi kanałami boskiej energii. Ich obecność uzdrawia. Ich spojrzenie przynosi ukojenie. Ich słowa przebudzają. Nie muszą się starać, by zostać zauważeni, ich wibracja mówi za nich. Odpowiedzialność może wydawać się ogromna, ale istnieje niewidzialna siła, która wspiera każdy krok. Żaden z wybranych nie idzie sam. Towarzyszy im sieć istot światła, przewodników, mentorów, aniołów, mistrzów z innych wymiarów. Plan duchowy jest w ruchu. Istnieje święta współpraca między tym, co widzialne, a tym, co niewidzialne, wszystko zsynchronizowane, aby zapewnić spełnienie się procesu wzniesienia. Przebudzenie stu czterdziestu czterech tysięcy to dopiero początek. W miarę jak więcej dusz odpowiada na wezwanie, transformacja przyspiesza. To już nie jest odległe marzenie. To rzeczywistość, która zaczęła się urzeczywistniać. Ostatecznym przeznaczeniem jest całkowite zjednoczenie ze źródłem. Stan, w którym nie istnieje oddzielenie. Gdzie każda istota jest postrzegana jako część świętej całości. I Ziemia, jako żywa świadomość, również zostanie wyniesiona. Ci, którzy będą rezonować z tą nową częstotliwością, pozostaną, by doświadczyć tej nowej rzeczywistości. Teraz sto czterdzieści cztery tysiące przygotowuje grunt. Oczyszczają, budują, aktywują portale energetyczne i torują drogę. To nie jest łatwa praca, ale jest wielka. Oni są filarami tej nowej ery. A wypełniając swoją misję, pomogą całej ludzkości przebudzić się do jej prawdziwej istoty. I tak, to, co kiedyś wydawało się niemożliwe, pokój, jedność, światło, zacznie stawać się rzeczywistością. Bo przemiana świata zaczyna się od przemiany każdej duszy, która przypomina sobie, kim naprawdę jest.